Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Właśnie otrzymaliśmy nową aktualizację, która wprowadza między innymi Fiesta Maze, nowe pety, nowe Huge Pety, czyli to, co nas bardziej interesuje, nowe jajko, z którego właśnie je możemy zdobyć, nowe ekskluzywne żelkowe pety i jak zwykle zostały naprawione jakieś błędy. Lista zmienionych rzeczy w tym update'cie jest jakoś wyjątkowo krótka. No dobra, to lecimy sprawdzać, co tak naprawdę zostało wprowadzone. Oczywiście dotychczasowy event z piniatami został jeszcze z nami na kolejny tydzień, ale oprócz tego otrzymaliśmy nową krainę, Fiesta Maze. Niestety musimy poczekać niecałą godzinę, aby sprawdzić, co tam się kryje. Niestety tego nie możemy przeskoczyć, więc widzimy się za godzinę. Minęło dwadzieścia pięć minut i aktualnie się zaczął Scavenger Hunt Event, a przed nami pierwsze z jajek. Ciekawe, czy okaże się ono dla nas szczęśliwe i może z niego dropniemy nowego Huge Peta. No niestety, jak zwykle, Safari Dog. Lecę szukać kolejnego. Długo nie musiałem szukać i mamy kolejne jajko. Od razu je otwieramy i patrzymy, co dostajemy. No niestety, kolejny Safari Dog. No nic, lecę szukać ostatniego jajka. Słuchajcie, ostatnie jajko jest naprawdę dobrze schowane. Chwilę się pomęczyłem, aby je znaleźć. Otóż jest właśnie tutaj schowane. Nie wiem, kto na ten pomysł wpadł, aby je tu ukryć, ale jest bardzo dobre. No nic, koniec gadania, otwieramy je. A w środku mamy trzeciego Safari Doga. No nic, widzimy się za niecałe trzydzieści minut, jak Fiesta Maze zostanie otwarte. No i w końcu Fiesta Maze zostało otwarte. No to lecimy sprawdzić, co tam na nas czeka. Ja wskakuję do armaty i widzimy się na miejscu. Tak jak wam wspominałem w poprzednim odcinku, na nas tutaj czeka labirynt, w którym powinny być gigantyczne skrzynie. Na szczęście one są słabe i aktualnie ktoś je już wszystkie zniszczył. Dodam, że na każdym serwerze droga w labiryncie wygląda inaczej. W sumie fajne rozwiązanie, za każdym razem będziemy musieli chwilę poświęcić czasu, aby znaleźć właściwą drogę. A na końcu na nas czeka nowe eventowe jajko. Tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, możemy je otwierać za diamenty. A to ciekawe, mamy tu armatę, ciekawe, czy tutaj bezpośrednio możemy wrócić. Ej, czekajcie, to jajko jest zbugowane, patrzcie. Mamy tutaj Huge Peta z eventu Świętego Patryka. Chyba to tak nie powinno być. Oj, coś czuję, że za chwilę będzie restart gry. Ale na pewno to jajko przez chwilę pootwieramy i sprawdzimy, co z niego dropi. Słuchajcie, tamto jajko możemy otwierać przez godzinę. Właśnie mnie stamtąd wyrzuciło. Więc co cztery godziny przez jedną godzinę możemy otwierać właśnie to jajko. W sumie jestem ciekawy, co nam wydropiło właśnie z tego nowego eventowego jajka. Ale to zaraz sobie sprawdzimy. Najpierw lecę poprzerabiać wszystkie pety. Eee, czekajcie, właśnie to zauważyłem, patrzcie. Szansa na Huge Peta z gigantycznej piniaty znowu została zwiększona. I aktualnie wynosi razy pięćdziesiąt. Może w końcu coś zacznie z niej dropić. Trzeba będzie to sprawdzić. No dobra, ja lecę przerobić pety i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, bym zapomniał, przecież mamy nowe ekskluzywne jajko. A jest nim Exclusive Jelly Egg, w którym mamy oczywiście nowe żelkowe pety. Między innymi dwa nowe Huge Pety oraz Titanica. Ale o tym to zaraz. Jeżeli chodzi o trzy pierwsze pety, te podstawowe, to one się niczym nie różnią.
Nowości się zaczynają tak jak widzicie przy Huge Petach. Posiadają one nowy enchant, Jelly. W zależności od tego ich wygląd nieco się różni. Otóż przez ten enchant w środku mogą mieć między innymi coiny, diamenty, skrzynkę, Lucky Blocka oraz maskot peta, przez co ich wartość będzie bardzo zróżnicowana. Oczywiście każdy enchant ma różny procent wystąpienia, przez co im rzadszy, tym będzie wyższa cena. Jeżeli chodzi o nowego Titanica, to oprócz poprzednich rzeczy, które możemy znaleźć w środku, możemy jeszcze znaleźć Prestona. Oczywiście to jest najrzadsza możliwość, więc taki Titanic będzie najdroższy. A z drugiej strony, kto by z nas nie chciał mieć prywatnego Prestona? Bardzo ciekawe, chyba otworzymy sobie takie jajka, ale to nie w dzisiejszym odcinku. No dobra, ja lecę dokończyć przerabiać pety i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, pety przerobione, udało się nawet kilka zrobić w wersji Dark Matter. Powiem wam, że aktualnie to są najmocniejsze mityczne pety, które możemy zdobyć w grze. Dodatkowo w normalny sposób, czyli stoimy koło jajka i je otwieramy. Dodatkowo, tak jak wam wspominałem w poprzednim odcinku, z tego jajka możemy zdobyć również Secret Peta. Niestety, aktualnie nie udało mi się zdobyć wystarczającej ilości, aby go zrobić na wersję Dark Matter. Ale na pewno będzie przepotężny. A i zapomniałem sprawdzić, czy na hardcore modzie możemy otwierać te jajka i w jakiej one są cenie, jeżeli są dostępne. Słuchajcie, jeżeli by ktoś chciał z was takiego peta, mam na myśli oczywiście Korkiego w wersji Dark Matter, napiszcie komentarz, co sądzicie o nowej aktualizacji oraz wasz nick z gry. Oczywiście ich ilość jest ograniczona, więc kto pierwszy, ten lepszy. A w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam on się spodobał. Zachęcam oczywiście do lajkowania, subskrybowania. Właśnie przebiliśmy liczbę siedmiuset subskrypcji, za co bardzo dziękuję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!